Uroczyste obchody Święta Niepodległości w Trzebnicy rozpoczęły się mszą świętą w intencji Ojczyzny w Bazylice Świętej Jadwigi Śląskiej. Po jej zakończeniu oficjalna część obchodów odbyła się jak co roku na placu przed kościołem i przy Krzyżu Katyńskim. Wspólnie odśpiewano hymny Polski przy akompaniamencie Trzebnickiej Orkiestry Dętej. Następnie burmistrz gminy Trzebnica Marek Długozima wygłosił okolicznościowe przemówienie.
Obrony. Kończąc swe wystąpienie, z całego serca dziękuję wszystkim tu obecnym za udział w gminnych obchodach Święta Narodowego.
Podniosłym punktem programu obchodów Dnia Niepodległości był apel poległych odczytany przez Romana Handochę ze Związku Strzeleckiego Strzelec. Później uczniowie ze szkoły podstawowej nr 2 zaprezentowali krótki występ artystyczny, odśpiewując patriotyczne pieśni i recytując wiersze o tematyce niepodległościowej.
Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
Na zakończenie tej części uroczystości pod Krzyżem Katyńskim oraz pomnikiem Sybiraków kwiaty złożyły liczne delegacje przedstawicieli instytucji państwowych, placówek oświatowych, stowarzyszeń i firm oraz związków kombatanckich. Spod bazyliki imponujący pochód mieszkańców i delegacji wyruszył w stronę rynku. Prowadzony był przez Trzebnicką Orkiestrę Dętą oraz jadących konno rycerzy i żołnierzy w strojach z różnych epok historycznych. Po dotarciu pochodu na trzebnicki rynek wszystkich uczestników przywitał burmistrz wraz z marszałkiem Józefem Piłsudskim, który następnie opowiedział o stroju, epoce oraz walkach, w jakich brali udział poszczególni przedstawiciele wojsk polskich.
Chcąc upamiętnić dzień 11 listopada.
Widzowie mogli podziwiać m.in. wojownika z czasów Mieszka I, rycerza spod Grunwaldu, husarza, powstańca listopadowego czy ułana wrześniowego. Marszałek ogłosił także zasady quizu historycznego. Można było wygrać atrakcyjne nagrody.
No, naszą ideą jest zabawa i uczenie historii. My uczymy i przy tym się sami bawimy. Uczymy siebie i innych. I taka forma nauki patriotyzmu, spojrzenia na patriotyzm nieco inaczej. Wiadomo, młodzież nie lubi pompatycznych wystąpień, nie lubi pompatycznych spraw. Nie zawsze można ją zjednać poprzez pomniki, składanie wieńców i kwiatów, aczkolwiek szczytne. Ale żeby ich zainteresować, kto stoi na tych pomnikach, trzeba czasami do nich podejść inaczej. Właśnie od tej strony, którą wydaje nam się, my robimy i proponujemy.
Nagle z okien trzebnickiego ratusza wyskoczyli komandosi z Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Lądowych we Wrocławiu. Zaprezentowali efektowną i emocjonującą scenkę odbijania zakładnika. Następnie komandosi pokazali zebranym swoje umiejętności walki wręcz oraz z bronią. Ich zwinność i szybkość wywarła duże wrażenie nie tylko na najmłodszych widzach. Dopełnieniem obchodów była przygotowana przez gospodynię z grupy Odnowy Wsi z Taczowa Małego prawdziwa wojskowa grochówka. Na jej talerz mógł liczyć każdy uczestnik wydarzenia.
Tegoroczne obchody Święta Niepodległości w Trzebnicy wraz z Trzebnickim Stowarzyszeniem Jazdy Historycznej miały na celu pokazania młodzieży, że patriotyzm nie musi być nudny. Chcemy wśród młodych ludzi szczepić ducha patriotyzmu.